Ty, no coś tam jest. Ty, na stop, coś tam jest. Co zrobiłeś? A ty, ty, ty wiesz, że ty masz wsteczny wbity. My się cofamy.
Ty wiesz, że nie mamy paliwa?
Nie no jak nie mamy, jak było przed chwilą na motor, którą dajesz i tam chowasz sobie bananka, herbatkę, kanapkę od mamy i bigos.
To jest taka paczka. Czy watę, cu watę cukrową schowam.
To nie jest wata cukrowa. Tym się czy, czyści, czy, czyści się... O oh, fuck. Czyści się czoło tym. Ech, no, dobra, ale wracając, zacznę... O kurde, jak mnie giba, ty. Giba mnie. Giba mnie?
A jak mówiłem, że mnie rzuca, to mówi... Co? Aha. <laughs>
<laughs> Dobra, e, ty...
Ty, omija, omijasz kulę jak w Matrixie tego, nie? Że robisz tak? Czy jak to się robi?
A, chciałbyś tak potrafić. Wyginam śmiało ciało.
Ty, jak to się robiło?
A, kliknij Q.
A ku... Ty nie działa.
Działa. Kliknij Q i myszką. <laughs> Coś ci nie...
Ej, no nie działa mi to, jak tyś to zrobił?
No Q klikam. Ty, po jak się mogę wygiąć. Ty, po, po jak się wygiąłem do tyłu. Siu, siu, siu.
Widzę, ej, to jak ci to działa, jak mi to nie działa?
Ziu. Nie wiem, bo ty jesteś inny po prostu. <laughs> Widać w sumie.
Ej, co mi się dzieje?
Ma, masz problemy z głową, tyle powiem. <laughs>
Ej, o co chodzi? Jak, jak mam wrócić?
No, no Q się klika z powrotem.
Ej, no coś mi się pogliczowało totalnie.
<laughs> Głowa ci się zgliczowała. O, naprawiłeś się. Dobra, ty, bo pa pa pakujemy żyrafę. Pakujemy żyrafę do tego i jedziemy. Paką mamy furę. Brązowa. Patrz, jakie, jakie cudo, kurde, techniki. Otworzę nam garaż. Jezu, ale nas tu dawno nie było, nie? Ja cię.
Kurwa, jakie nowe auto mam, wielkie fajne.
Ty, w ogóle, ale czemu, czemu my z takiego fajnego domu w ogóle wyjeżdżamy? My powinniśmy jechać, jeździć w lewo, w prawo i kurde przywozić fanty tutaj.
Wiesz dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego?
<laughs>
Bo tu jest napisane ryb.
Co jest napisane? Ryba?
Nie, no chodź tu.
Czekaj, bo to... O kurde, ty skrzynka się pocztowa zmieniła, ona zawsze taka była? Ty, jaka fajna. No patrz.
No była taka.
Taka?
No i mamy talon.
Dobra, zostawię, że niby nie odebrałem.
Wiesz dlaczego ruszamy w trasę? Bo tu jest napisane ryb. Czyli musimy rypać.
Ryb. Ry, okej. No to mamy do wymiany zderzak, drzwi.
W sumie to wszystko. Dobra, dawaj, weź tu, robimy ruty-, rutynowe, kurde, tankowanie i tak dalej. Gdzie to jest gaz? Ty no czekaj, nie pal, bo mamy mało paliwa, e! Stój, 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 stój. Bo my musimy tego, ty wariat jesteś. Zostaw to. No nie przeje... Karnister mi przejechały. I gdzie jest karnister?
Panie!
Ej, masz? Karnister mi ukradłeś.
Nie.
No jak nie, to gdzie jest?
Czekaj, bo chyba auto zepsułem.
No, chopie, no my dopiero jeszcze nawet nie wyjechaliśmy z podwórka.
O! O!
Ty no mówiłem, że mi karnister u-, ukradłeś, no.
Ruszył! Ruch! Jedzie! Działa! Ty, mam karnister, rzeczywiście.
Nie żeby coś, zniszczyłeś nam tutaj, kurde, skrzynkę i będzie minus dwa F P S zaraz, będziesz rysował na kartce. E, a musimy się jeszcze przygotować, nie? Nam teraz będzie ciąć.
Ej, mam karni... Nie będzie, patrz. Wszystko ładnie działa. Ja chodzę.
Jak? No mitnie. Tutaj lejemy.
Nie! Nie lej mi wody do chłodnicy!
No ja, a co mam lać?
Kamień będzie się odkładał.
No co jest?
Kamień będzie.
Ty, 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 królik! Zos-, zostaw samochód!
Gdzie ty masz królika?
No nie widzisz, co się z autem dzieje? Goni mnie, cholera, wariat. Ja się zamykam. Weź, ugryź go, Łajm. Ugryź go! Ja tu czekam. No jasne, oczywiście, że nic nie widzisz, kurde, no.
Ej, nie spra- Nie sprawdziliśmy, co jest na przystanku.
Ja... Co mnie, stary, z przystankiem? Ja tu, kurde, królika mam morderczego. Brak kałacha to... To jednak boli.
Ty, a jakbyśmy ten? A jakbyśmy pojechali w drugą stronę?
E, no to pewnie będziemy jechać i nie znajdziemy drogi i nic, y, nic, nic, nic nie spotkamy. Jedynie takie budynki ra-, randomowe jakieś tam, co są. Nie wy-, nie... Chodźmy wytartymi ścieżkami, nie kombinuj i nie rób kupy mi, stary, na, na buty.
Ej, przyspiesza mnie!
Ty serio?
Ty, napęd dupny wymyśliłem.
Jak przyśpię? To ty masz jakiś, kurde, po prostu szeroki tyłek.
O, jak biegniesz, jak biegniesz tyłem i sikasz, to cię napędza, pa.
Ty co jest? Czemu ty szybciej? A shifta żeś odpalił, ty kurde, już prawie uwierzyłem. Już y, uwierzyłem, ty prawie. Dobra, ej, bo mamy wodę, mamy paliwo. Pa Co?
Ty! Co jest z tą drogą?
Co? No kurde, pokręcona taka, no. Kto powiedział, że, że musi być prosta? Jaka fajna skry... Jo, ty patrz! Pa, jaka fajna, pa!
No. No.
O kurde, a dobra, tu? A to jest ten, żeby mi ciepło w nogi było.
Lego w trasę.
Dobra, to jak ma być się, okej, no, to ja uchylę okno, bo w sumie... W sumie to ciepło na dworze, nie? Niech trochę tutaj przeciąg.
No i nie zatankowaliśmy.
Jak nie? No nie mamy paliwa dużo, mamy dwa i pół litra. Się módl, żebyśmy paliwo znaleźli. To już nie jest nasz kurde kamper.
Cholera.
To nie jest nasz kamper, który miał kurde czterdzieści litrów. Więc się módl, żeby nam gra, gra tutaj oddała i no. Bo jak nie, to, to przypał. Ja bym nie pogardził jakimś warsztatem na start, bo warsztat na start byłby super i ewentualnie jeszcze statek, żeby paliwo było. Ale warsztat to ten.
Czekaj, czekaj, bo ja tu się muszę skupić.
Na czym?
Na kierowaniu.
Ty w ogóle zobacz, jaka fajna droga jest, ty. Jakaś taka lepsza. Musimy jak najmniej bugować, kurczę, samochód, bo jak się samochód zbuguje, to te F P S-y już...
Nie, skrzynki.
No sk- ale skrzynki tam jak się odjedzie, to znikają. Samochód jak się zbuguje, jak coś zacznie po, po nim latać, no to już kaplica, to, to, to jest do wymiany, słuchaj, kurde, silnik, remont silnika.
Ale to tak trzeba zbudować jakiś długi samochód, pociąg.
Ty, ej, to ja bym zrobił taki, kurczę, z palet, coś można wykminić. Tylko jeszcze nie wiem co. Pytanie, czy będziemy celować w coś a la camper, czy może w coś, kurczę, a la po prostu zabudowane byle co.
Czas pokaże. Serio, ja tak szybko jadę, że mi, że mi oczy wysychają.
Kurczę. <laughs> Brakuje tu jednej opcji, żeby, żeby wyrwać ci siedzenie, jak, jak jedziesz. Cześć, jak sobie jedziesz sam tym, wyrywam ci siedzenie i lecisz gdzieś w tył. Przy takiej prędkości. O, coś tam jest po prawej, pa, pa, pa. Jaka fajna droga, no ja nie wiem, albo, albo dawno w Long Drive'a nie graliśmy?
To są Highlandy, to są Highlandy.
Albo dawno, albo właśnie dawno w Long Drive'a nie graliśmy, albo, albo kurde jakieś ładne, ładniejsze te tereny tutaj. Za-, zatrzymujemy się? Dawaj, możemy się zatrzymać, może jakieś paliwo będzie. Czy ja wiem, że nowy samochód, gościu, ale nie musisz się tak popisywać, co? Ty, o, jest już tutaj, kurde, znam gościa.
Tu, tu, ru, tu, tum, tu, tu, ru, tu, tum, tu, tu, ru, tu, tum, tu, ru, tu, ru, tu, tum.
To jest koło, poziomica, woda.
U mnie gość stoi, ja go nie mam, a mam z czym masakrować.
Tu jest pani, ale to zrobię rzecz, którą zawsze robię. O.
Nie żyje.
Oj, mi mam dla ciebie prezent.
Co mi po twoim prezencie, jak mnie gościu zasiekał.
Patrz. Jak?
Łazi tam koło drogi, nie ma ręki ani nogi.
Dobra, walić gościa, ty. Chodź, mam prezent dla ciebie, gdzie jesteś? Pa. Twój, twój ulubiony łajm. Pa, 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 pa.
Zbieraj tego sneakersa.
Dobra, ty nic tu nie ma, jedziemy dalej, nie ma co tu siedzieć. Spadamy. Biorę wiaderko na dach tylko. Zobaczymy, jak długo się utrzyma i jedziemy. Ty, wiaderko, na, na, wiaderko się na razie trzyma na dachu.
O, no.
To jest... Kurwa Krzychu! To ja mlinium! Nie, to jest na magnes jakiś, coś. Magnetyczny wiaderko. Eee!
No. <laughs> Co zrobiłeś w ogóle? Czemu? Czemu taką prędkość zmarnowałeś, gościu? Dobra, zamykam w ogóle okno, bo...
Ja się otworzyło okno, zrobił się przeciąg i mi wysysnęło powietrze i kierownicę mi skręciło i... Zamykaj tą maskę!
Czekaj, przegląd robię! Olej jest. Kurde, do chłodnicy nie sięgam. O! Oj. Okej, żyjemy. Uważaj, kamień, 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 kamień!
Co żeś wyrzucił?
Nic, ale...
Coś, coś wypadło.
Ty! Bo my chłodnicę mamy otwartą! Nie mogę jej zamknąć.
Ej, ale ty coś, coś wypadło.
Nie no, co wypadło?
Czy widziałem, jakby coś wypadło.
No nie, nic nie wypadło. Czekaj, zamknę chłodnicę, bo mamy otwartą w ogóle. Jeju, skomplikowana ta chłodnica. O. Nic nie wypadło, no co ci wypadło, no? No wszystko jest. No, no Stefan, no serio ci mówię, no nic tu nie wypadło, no co miało ci wypaść? Zobacz, silnik jest, chłodnica jest. No tak, no na pewno ci katalizator wyrwałem, kurde.
Cicho, będę katalizator wycinał.
Od razu.
Eee, no nie odmontowywuj mi moich elektronicznych rzeczy tutaj.
To jest, żebyś... Yy, żebyś ten, patrz.
No gościu!
No przybliżyłem ci, no.
Kurde, znikło mi.
<laughs> Kurde, dobra, zobaczmy, co my tu z tyłu mamy.
Dobra, musimy coś znaleźć, bo to auto potrzebuje tuningu i paliwa.
To auto potrzebuje wszystkiego.
Nie, no dobrze je. No co?
E. <laughs>
Gościu!
Wróć się.
Ja nie wracam.
Ale tam koło było! I karnister.
Walić to koło.
<laughs>
Kara musi być.
Ja, ja nie wiedziałem, nie wiedziałem, że wypadną rzeczy, jak się otworzy.
No, no hello!
No ja myślałem, że to przyspawane do podłoża jest. No patrz, no kiełbasa się trzyma, no.
No i teraz jedzenia nawet nie mamy.
<laughs> Ale mamy olej. Chociaż tyle. O chłopie, ale ja mam pomysł, ty mogliśmy te sanki wziąć. Wiesz, co byśmy zrobili? W, w gabażniku byśmy zrobili trzeci rząd siedzenia.
Nie wiem.
O!
Wdupimy paletę i kanapę.
O! O nie, zepsuty budynek przed nami. Ten taki duży, co laguje często.
Ja nic nie widzę.
Na, dosłownie na wprost nas. Daleko, daleko się rysuje taki.
Ale może będzie naprawiony, bo nowy save.
No zobaczymy, zobaczymy. Nowy save, mo może będzie działać normalnie. Ty, a zauważyłeś...
Jadę, jadę do babci Jadzi.
A zauważyłeś, że coś królików tu nie ma?
Są tylko ukryte w trawie.
A ten budynek to po prawej jest gdzieś tam w trawie właśnie. Ale ono dosyć daleko jest, a jest ryzyko, że nie będzie działać. Ej,
Trzeba iść zrobić moda na te? U, u. Zrobić moda na te, te, na te takie robaki, co są pod piaskiem na pustyni.
Ej mamy... Mamy zero przecinek siedem litra paliwa. Tylko zero przecinek siedem litra. Jak nam się tutaj coś nie trafi zara, to będziemy mieli wycieczkę, kurde, z buta.
Dobrze jest, naplujesz do zbiornika, pojedziemy.
Ty, wyłącz, wyłącz silnik. Z górki, z górki. Oszczędzamy, dawaj, dawaj. Trzeba oszczędzać, trzeba oszczędzać. Co zrobiłeś? Ty! Coś tam chyba widzę daleko na horyzoncie. Nie wiem, czy, nie wiem czy na pewno, bo skipnąłem dzień i w sumie to może być jakiś, nie wiem. Ty, no coś tam jest. Ty, na sto, coś tam jest. Co zrobiłeś? A ty, ty, ty wiesz, że ty masz wsteczny wbity. My się cofamy.
Ty wiesz, że nie mamy paliwa.
Nie no jak nie mamy, jak było przed chwilą. No dobra, no nie ma, <laughs> nie mamy. Ty, a dawaj no rozruszniku. Jedynkę wrzuć.